Siemanko, dziś mamy małą akcję serwisową. Będzie wymiana pompy wody, bo cieknie. E, prawdopodobnie jakiś Saszka, który wcześniej to robił, e, na, napakował tonę silikonu, który puścił. No i mamy nową pompę. Dziś będzie z nami pomagier.
No nie nagrywaj mnie.
<laughs> Pompa jest nowa, termoteka z uszczelkami i tak dalej. Płyn też będzie nowy. Że ustawiam zaraz timelapsa i będziemy lecieć z tematem. Dobra, pompa wyjęta. Jest tak, <clears throat> żeby się do tego dostać, trzeba było zdjąć ten przewód gumowy, który tu idzie, ja go sobie tu zagiąłem. E, odkręciłem też mocowanie tego metalo-, tej metalowej rurki, żeby było trochę więcej miejsca. Tu na dole był jeszcze napinacz. Napinacz jest, trzeba odkręcić od dołu leżąc. Jest na trzy śruby do, do tego wspornika. Nie wiem, czy to widać. O, do tego. Na trzy dwunastki. Z drugiej strony jest, więc trzeba od dołu tam od tyłu podejść. Wyjąłem go już górą. Napinacz jest tu. To jest taki razem cały z tym wspornikiem i trzeba tu odkręcić go od tego wspornika, widać. <clears throat> Potem jest pompa wyjęta, pompa jest na dwunastki przykręcona. Tutaj widać, że był jakiś stary silikon, nie wiadomo co to jest, się łuszczy całe. I teraz tak, najważniejsze, w sumie aż dziwne, że to jeszcze działało. Także łożysko było wyrąbane. Pompa nadaje się na śmietnik, znaczy na złom pójdzie. E, kółka się różnią. Tutaj jest sto dwadzieścia pięć, którego nawet w sumie nigdy nie widziałem. W, w żadnych katalogach były albo sto pięćdziesiąt osiem, albo sto czterdzieści pięć. Nowe ma już sto czterdzieści pięć. Zobaczymy, czy to będzie pasować. E, znaczy generalnie powinno pasować, tak? Tylko mm, nie wiem, czy pasek będzie pasował. Zobaczymy. Jeszcze zastanawiam się, czy nie wymienić od razu napinaczy. Nie wiem tylko, jak odkręcić same kółka, czy w ogóle się da. Zaraz tutaj sobie poczyszczę to wszystko tam. Trzeba to wyczyścić z tego silikonu. I składamy w odwrotnej kolejności.
Visions of you
Dobra, mamy już zrobione. Nowa pompa jest przygotowana z uszczeleczką. Papierkiem dwa tysiące sobie jeszcze tam przeleciałem.
Ale chyba mu B M K przeszkadza.
Da radę. Eee, tu już jest wyczyszczone wszystko, nie wiem, czy tam widać. Odtłuszczone. Niestety nie miałem żadnego brake cleanera, więc posłużyłem się cleanerem do E G R-u. No i co? I składamy nową pompę. Nową pompę. Ułożę sobie jakąś kamerę, żeby coś tam było widać. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, aktualizacja. Wykręciłem tą rurkę, co tu była, żeby mieć więcej miejsca. Pompa już jest na miejscu, ale musiałem jednak odkręcić kółko, bo z kółkiem by nie przeszło. Nie chciałem odkręcać, bo nie wiem, czy będzie jakoś w miarę łatwo je dokręcić. No ale zobaczymy, jak to pójdzie. Także teraz dalej leci film poklatkowy, timelapse. No i tyle. Potem dalszą aktualizację wrzucę.
Jest sukces, jest zrobione, nic nie cieknie, pompa jest nowa, musiałem założyć niestety stare kółko, ze względu na to, że nowe kółko miało inne odsadzenie i tam od parowki odstawało od pozostałych kółek, także założyłem stare kółko, jest ok, nic nie cieknie, jeszcze jest trochę mokro, bo tam jeszcze, jeszcze nie jechałem, jadę właśnie na jazdę próbną, zrobię tam, nie wiem, z pięć do dziesięć kilometrów, zobaczymy, jak to działa. No i, i gra, i sukces. Generalnie ja jestem zadowolony. Trochę było roboty, trochę się nawkurzałem, no ale będzie git. Może, może wieczorem filmik już wyląduje na YouTube. Pozdro.